Cześć, witajcie w kolejnym odcinku.
Kliknij tu, kliknij tutaj, aby wyjść do głównego menu.
Tak, witajcie w kolejnym odcinku. Kliknij tutaj, aby wyjść do głównego menu.
Kliknij tutaj, aby wczytać.
E, pora porozmawiać chyba z Cole'em? Nie, Toddem, to był Todd, tak. Znajdę go na dziedzińcu, jej, super. Tutaj bl blond drewno ma piękne e, wdzianko, które to założyła już chyba w poprzednim odcinku. Takie hmm, różowe trochę, ale pogadałem jeszcze z Kevinem, bo czemu by nie.
Heja!
Witam, piękna.
Uuu, witam piękna. Co ty powiesz fajnego? Zapytaj o... A, to dowcipasek.
Oto ktoś, kogo chciałam zobaczyć.
Jest moja dziewczyna.
Dobry żart na początek odcinka.
Dlaczego roboty nie panikują? Bo mają nerwy ze stali.
<laughs> Mądra i zabawna. Kocham tę dziewczynę.
No dobra, żarcik był, to możemy iść na dziedziniec z tymi pięknymi drzwiami, które zapewne miały być przeszklone. To jest pan jakiś mu tam ferment. Coś ferment i tu jest Todd. O.
Słyszałam, że Todd ma wiele do powiedzenia na temat samochodów.
Gorące kółka, alufelgi czy chromy, zatoka G. Bryki, które możesz mieć z drugiej ręki. Co dwie rury to nie jedna. Okej.
Muszę wiedzieć kto, gdzie, dlaczego i co.
Dzień Szkolnego Kota wypada w piątek trzynastego.
Może nie jesteś aż tak wielką stratą czasu. Czym jeszcze mnie możesz zainteresować?
Mhm.
Kiedy byłam żółtodziobem, ktoś włożył mi do szafki żabę i jeszcze przez jakiś czas żyła.
O. Słodkie.
Popatrz, kto to!
Yo!
Uhuhu, rubaszny.
Tak nie znoszę sportu, że bramkarz kojarzy mi się wyłącznie z klubem.
To bardzo zabawne!
No ty inteligencie, ty, ty, ty malutki taki.
<laughs>
E, te żarty się już powtarzają.
Todd, mam do ciebie pytanie.
Odpowiedź brzmi tak. Lubię to, kiedy budzę się rano.
O.
Zdumiewające!
Dziękuję.
Słuchaj, Todd, muszę cię jeszcze o coś zapytać.
Mhm.
Och, przepraszam, Barbie, nie mam czasu.
To nie potrwa zbyt długo, obiecuję.
Nie mogę się spóźnić na ćwiczenia.
Musisz mi tylko powiedzieć, czy Dan, Regan i Raquel potrafią czytać muzykę.
Trener Paternal powiedział, że ostatni na ćwiczeniach będzie szorował toalety szczoteczką do zębów, więc muszę lecieć, co nie będzie łatwe przy mojej kontuzji.
Mhm.
Chyba nie powinieneś teraz iść na ćwiczenia, co? To znaczy, kiedy jesteś kontuzjowany.
Aha.
Cóż, tak, ale boję się zapytać trenera, czy mogę odpuścić sobie ćwiczenia.
Czy jeśli przekonam trenera Paternala, by odpuścił ci ćwiczenia, odpowiesz na moje pytania?
Pewnie, a oto podpowiedź, jak osłodzić trenera. On uwielbia czekoladowe batony.
Czekoladowe batony.
O co chodzi z tym nowym dyrektorem?
Mhm.
Jest wśród nas szpieg.
O, o Boże.
Słyszałaś jakieś od nauczycieli z jego ostatniej szkoły?
No ale...
Dyrektor jest podwójnym
No ale przecież ten Todd by dawno zdążył powiedzieć wszystko.
Uwierzysz, co ten kretyn próbował zrobić?
Jezu.
Nie pij wody.
Bez szacunku! Co jeszcze robi?
Namaluj dla mnie obraz.
Moje źródła mówią, że wiesz, kto za to wszystko odpowiada.
Uuu.
To wszystko?
Co za rozmowa.
Witam!
Witaj, młoda damo!
Straszny człowiek.
Co pszczółka powiedziała do różyczki? Hej, ponczuszku!
Ha, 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 to ci dowcip!
Mhm, fajnie.
Kurczę, trenerze Paternal, nie jest za zimno na krótkie spodenki?
Uuu.
Jeśli jesteś mięczakiem!
Cóż, nie powiedziałabym, że jestem tchórzem.
Dobrze, bo nie znoszę mięczaków.
Mhm.
Tak, pamiętam, bym nie zachowywała się jak dziecko i wstawała, kiedy trafiła mnie piłka.
Racja, nie mam czasu dla mięczaków.
Dokładnie. Fajne ma zainteresowania pan trener.
Hej, trenerze, mam kilka frytek. Chce pan?
Frytki? Nie ma mowy.
Nie lubisz frytek?
Ja dam tylko amerykańskie jedzenie, Barbie.
Mhm.
Trenerze, ja...
Zespół piszemy przez O z kreską, Barbie. Zapamiętaj to sobie. Może teraz przebiegniesz kilka okrążeń. Ćwiczenie. Ucz się, żyj i kochaj.
Aha. Fajnie. A bo, co ja wyłączyłem?
Hej!
Hej tam!
Trenerze Paternal, nie chciałbyś, żeby kontuzjowany atleta szedł na zajęcia, co?
Zakładasz, że ta osoba jest naprawdę kontuzjowana?
No tak, on ma coś z nogą.
A skąd to wiesz? Masz rentgen w oczach?
Hehehe.
Nie.
Skąd w takim razie wiesz, że nie udaje?
Ponieważ Todd kocha grać w piłkę i nie potrafię sobie wyobrazić przyczyny, dla której chciałby udawać kontuzję.
Chodzi normalnie.
Och, mówisz o Todzie. Cóż, wiem, że jest kontuzjowany. To ja zrobiłem mu tę krzywdę podczas ostatniej gry. <laughs> Oczywiście przypadkiem. Nie mogę jednak podjąć decyzji teraz przy tak niskim poziomie cukru.
O.
Wiesz, przynieś mi batona. Będę wdzięczny.
Co za przekupny dziad.
Potrzebuję mojego paliwa.
Wierzysz, co ten kretyn próbował zrobić?
Proszę o jakąś plotkę. Nie powiedziałabym, że członkowie hrabiego Jokuli nadużywają instrumentów.
Bez szacunku.
Dobrze.
Co jest?
Jeśli chcesz, by trener ci pomógł, znajdź dla niego baton.
Nazwałabym to raczej nadużywaniem publiczności.
Skoro robienie pompek ci nie leży, to co w takim razie? Nie ma czasu na pogadanie.
No i co? Przecież ten W F by się dawno zdążył odbyć.
Naprawdę? Ludzie myślą, że wanilia jest nudna, ale co może być nudnego w odczuciach smakowych?
<sighs> A, to się oczywiście nie wejdzie. Gdzie ja mam u diaska znaleźć baton?
A, tutaj pewnie baton. Dobra. No przecież brałem go kiedyś chyba. Mm. No, dobra.
Zaproponuj batonik trenerowi, a może uzyskasz jego pomoc.
Czyli gra uczy nas teraz przekupstwa. Fajnie.
Super poczucie smaku.
O co w tym wszystkim chodzi?
Masz każdą pustą przestrzeń i białą ścianę postrzegam jako płótno.
Co powinnam o tobie wiedzieć?
Mhm.
Hej!
O, ho, ho, zobacz, co przywlekł kot.
Gruby bebrzuch.
Proszę, trenerze.
Mm, ale pychota.
Mmm, papierek dobry.
Pozwolisz Todowi przestać ćwiczyć?
Ach, tak. Myślę, że to da się załatwić.
Fantastycznie! Dzięki!
Mm, mm, ależ przyjemnie. Ach.
Co za oblech.
A więc Dan nie potrafi zanucić melodii?
Ha, nie, nawet gdybym miał taczkę. Kiedy uczyła się gry na instrumencie w czwartej klasie, to szło jej naprawdę fatalnie.
Mhm.
Nie umie w ogóle czytać muzyki?
Ona jest tak nieuzdolniona muzycznie, że dziwię się, że radzi sobie z włączaniem radia.
Zaraz, a co z Regen i Raquel?
Niezłe sztuki.
Nie, miałam na myśli to, czy którakolwiek z nich
Mm.
O, tak, jasne.
potrafi czytać muzykę. A więc Regen lub Raquel wciąż mogą być winne.
Nie słyszałaś tego ode mnie, ale powiedzmy, że są graczami.
Mhm.
Dobra, Dan znikła. Skreśliłam ją z listy i zostały dwie podejrzane. Raquel i Regen. Czy któraś z nich ma tyle czasu, umiejętności i motywacji, żeby narobić takich szkód?
Pewnie bibliotekarka.
Założę się, że któryś z tych żartownisiów na podwórzu coś wie.
Żartownisie na podwórzu? Znowu żartownisie na podwórzu. Co ty tu masz za złomek? Jakieś cyfry na tym są. Pewnie odtwarzacz D V D. No dobra, przebierzmy się.
Wybierz, wybierz spodnie. Wybierz kolor dla swoich spodni. Wybierz kolor dla swojego kolor dla swojego topu.
Wybierz topy. Wybierz topu.
Wybierz, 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 wybierz buty. Wybierz kolor butów.
No, to wygląda świetnie. Spójrz na zegarek. Muszę znikać do szkoły.
Tak! To co, może się w końcu wyjaśni dzisiaj. Kołpak? Naprawdę? Hmm. Ech, w sumie tyle fajnego, że się rzeczy na-, zmieniają na tych... Eee, Jedź, co ty? Co to, nie mogę stąd wyjść?
Aha. Czy muszę kogokolwiek zapytać? Mhm. Dobra. Jej. Ciekawe.
Co jest?
Hmm.
Mów do mnie.
Tak.
Hej, czy ty szpiegowałaś Raquel w poniedziałek podczas szóstej lekcji?
Widziałem tam Raquel. Wszędzie ją widzę. To dziewczyna moich marzeń. A przynajmniej tak każe mi mówić.
Mhm. Czy Regan... Jej. Dobrze, ale może Neil mi powie, bo to jakiś kujon chodzący. Chodź tu, Neil.
Hej!
Cześć!
Czy widziałaś może Regan w bibliotece w poniedziałek podczas szóstej lekcji?
Widziałaś, Jezu.
Tak, i choć nie wolno rozmawiać w bibliotece, Regan znalazła sposób na to, by mnie przedrzeźniać.
Uuu.
Dobra, skoro Raquel i Regan były w tym samym czasie w bibliotece, kiedy wysłano wiadomość, to nie ma żadnych nowych wieści. A jeśli zdołam włamać się do komputera w bibliotece i sprawdzić, kto z niego korzystał, to odkryję tego tajemniczego nadawcę.
Boże. Mhm. Ale akcja. Idę komputera B I B trzysta dwanaście. Dziennik komputera. Ale akcja. Wow. O proszę, B I B trzysta dwanaście. Tu jesteś, ty cholera.
Dowiedz się, kto zalogował się do tego komputera i wysłał wiadomość. Kliknij na kwadratach na polu. Wyeliminuj pasujące do siebie litery, by odkryć imię wandala.
Co? A, Boże. O to chodzi. Ehm, dobra, może warto byłoby to zacząć zapamiętywać. T, G, R, T, O. X. Boże. To jest E i... Mm, ikony z Wisty, tak a propos. A, Boże. Ej, na klikanie tak na pierwsze lepsze to nie przynosi efektu.
R, R, gdzie to było R głupie? L, X, X. L, L. O, dobra. A? Nie powinno być teraz łatwiej? <laughs> Ja ciągle klikam jak szalony. Eee, X, G... R... A, Regen będzie, tak? O, dobra.
Nie wierzę, że to Regen.
Jej.
Dlaczego? Nie pojmuję tego.
I właśnie dlatego muszę wydobyć wszelkie możliwe informacje.
Mhm.
Regen nie spodoba się pewnie, że przyrównuje się ją do konia.
Cóż, jeśli element układanki pasuje.
Do konia? A, dobra, fatalnie poszła ta minigierka. Parę, czy ktoś widział Regen w...
Popatrz, kto to?
Witaj, Barbie.
Nil!
Co to jest wycieraczka? Płacz małego raczka!
Ahahaha!
Wow, nie wiedziałem, że dziewczyny mają poczucie humoru.
No jak widzisz, mają. Dobra.
Popytaj, czy ktoś widział Regen. Podpowiedź? Sprawdź w bibliotece.
Super. Gdzie to biblioteka? Tutaj była. O, tu jesteś ty.
Hej!
Och, witaj, Barbie.
Słyszałam, że jest tu Regen, ale nie widzę jej. Wiesz może, gdzie ona jest?
Tak, wyrzuciłam ją stąd za śpiewanie nieco głośniej od szeptu. Pewnie jest teraz gdzieś w holu.
Ciekawe. Idź schwytaj sabotażystkę bitwy zespołów.
Regen jest na korytarzu. Idź schwytać sabotażystkę bitwy zespołów.
Tak! A to bździągwa stoi i czeka. Ale będzie rzeź.
Hej!
Cześć, Barbie.
O ty bździągwo.
Regen, miałaś czas, umiejętności i okazję, by zniszczyć naszą scenę.
Tak, no to o co chodzi?
Uważam więc, że to ty próbujesz zrujnować bitwę zespołów.
I?
I...
I pląsamy.
Pląsać? Wiesz, Barbie, ludzie na czasie nie używają słowa pląsać.
Nie?
Nie, to słowo to dwa tysiące trzy.
O, to bez znaczenia. Regen, zapytam cię wprost. Czy to ty jesteś za to odpowiedzialna?
Jedno słowo. Winna.
Ale Regen, dlaczego?
Mhm.
Ponieważ zasługuję na zwycięstwo w bitwie zespołów.
Mhm.
Nawet nie brałaś udziału w zawodach.
Wiem, ale ćwiczę grę na pianinie od kiedy skończyłam trzy lata.
<gasps>
No to dlaczego się nie zapisałaś?
Ponieważ Raquel powiedziała, że nie powinnam. Wie, jak kiepskim muzykiem jest jej chłopak i powiedziała, że nie powinnam z nim konkurować, ponieważ on ma wygrać.
Ale jeśli Raquel jest twoją przyjaciółką, to dlaczego jej nie powiedziałaś, jak ci na tym zależy?
Owszem, i powiedziała mi, że jeśli się zapiszę, wyrzuci mnie od stołu podczas lunchu i będę musiała jadać z matematletkami.
O.
Jestem matematletką.
Uznałam, że gdybym nie mogła konkurować, to nie chciałabym, aby ktokolwiek mógł.
Mhm.
Regen, to jest pokręcone.
Pewnie tak. To co powinnam zrobić?
Na dobry początek możesz zapłacić za zniszczoną scenę.
O!
Okej.
A ja mogłabym zrobić z tobą wywiad do następnego dokumentu.
Co?
Cudowna pianistka i złe nuty.
Zgoda.
Dobra, później do tego wrócimy. Teraz mam zajęcia, więc muszę zachować się jak pływak i spływać.
Aha. No dobra.
W ten sposób odkryłam, że Regen była winna.
Mhm.
Jesteś niesamowita. Nie wątpiłyśmy, że jesteś super detektywem.
Mhm.
Naprawdę?
Normalnie detektyw w siodle.
Dobra, może na minutę.
Cóż, teraz kiedy już tajemnica została rozwiązana, mamy do zrobienia coś jeszcze ważniejszego.
O nie, naprawdę?
Tak! Musimy przygotować się na rock'n'rolla!
Jestem gotowa.
Mhm.
Pokażmy im, co potrafimy. Starlight,
Starlight,
Starlight, Starbright,
Starbright, let
Starbright, let
let's shine, shine
charm shine tonight!
charm shine tonight!
tonight!
<laughs> Tak!
Niech wygra najlepsza kapela.
Zodiaska?
I niech kapela będzie nasza.
Dobra, dziewczyny, zdejmijmy wszelkie blokady i roznieśmy ten tłum.
Wow, popatrz na naszą scenę! Jak wykorzystamy cały ten sprzęt?
Proste. Klikasz piosenkę i wybierasz ją.
Mhm.
A co z innymi sprawami?
Aby ustawić inne ujęcia z kamery lub światło, kliknij na odpowiednich przyciskach.
Mhm.
Albo żeby przybliżyć.
Super.
Jeśli chcesz zmienić wzór oświetlenia, kliknij na tych przyciskach, by użyć świateł punktowych.
Mhm.
Kolorowe światła. Światła laserowe.
Mhm. To nie nieźle wys...
Albo kinkiety.
Boże.
No to do roboty i pokażmy im, co potrafimy.
Nieźle odwalona scena. No dobra.
Tu są piosenki, które musisz poznać. Kliknij Odtwórz, by zacząć. Kliknij w trójkątną ikonę, by usłyszeć piosenkę do nauki. Klik
Dobra. Dokończmy te piosenki, żeby nie było.
O. Mhm. No, trochę to potrwa, ale będziemy mieli chociaż ostatni odcinek. No dobra. To się bardzo nie...
Nieźle, byle tak dalej.
Dobra, to jest.
Tu są piosenki, które musisz poznać. Kliknij odtwórz.
Dobra. O jest, jakie to duże. A. Dobra, walić to. Tu i tu. Zobaczymy, co będzie źle. O. O, jak źle.
Nieźle, byle tak dalej.
To tu, to tu, to tu, to tu. O nie, jeszcze źle. <laughs> Ach. No dobra, no to będzie.
Nieźle, byle tak dalej.
Dobra, gotowe. I co? I... Mhm. Ło, ale ostro. Ale ostra muza.
Mhm. Yeah. Mhm. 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 Dobra, starczy tego.
Choć początkowo wydawało się, że bitwa zespołów jest zagrożona, to tak naprawdę zagrożone były tylko nasze bębenki.
Mhm.
Ale wszystko w końcu dobrze się ułożyło, zwłaszcza dla jednej wspaniałej kapeli. Charms! Te dziewczyny były całe w ogniu, jak o mnie chodzi.
Mhm. Te dziewczyny.
Charms w końcu zwyciężyły nad tłumem i wygrały zawody. Ponieważ Charms zajęli pierwsze miejsce, trzej szczęśliwi członkowie zespołu podzielą się nagrodą i zakwalifikują się do letniego telewizyjnego festiwalu muzycznego. Chcę pogratulować wszystkim biorącym udział i powiedzieć, że w mojej książce wszyscy jesteście zwycięzcami.
Mhm.
I pamiętajcie, że nie usłyszeliście jeszcze wszystkiego w naszym wykonaniu.
Aha. No okej, dobra. Eee, gra skończona, jak widzicie, więc cóż, mam nadzieję, że się podobało. Jeszcze raz przepraszam za taką długą przerwę w tym wszystkim, ale no, cóż, po prostu tak jakoś wyszło.
Eee, dzięki za oglądanie. Mm, Nie wiem, jaka będzie kolejna seria. Może coś z końmi. Zobaczę, co uda mi się znaleźć. Eee, kiedy będzie, też nie wiem. No mam nadzieję, że jakoś szybciej. Mam teraz trochę więcej czasu, więc postaram się coś zrobić. No jest to. Dzięki za oglądanie raz jeszcze i do usłyszenia w kolejnej serii. Cześć!
I could be the girl most likely to make every dream I'm dreaming come true. What you see and what you get haven't even happened yet. Haven't even happened yet. Oh, yeah, yeah. Uh, who knows, someday I could be front page news. Everybody wishing they were in my.